Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Orchideli. Ostatnio na kanale pojawiły się dwa nowe przepisy na pyszny i naprawdę bardzo prosty w przygotowaniu chleb oraz szybkie rogaliki śniadaniowe. Więc podejrzewam, że mogliście już zacząć tęsknić za czymś słodkim. A zatem dzisiaj kremowy, przepyszny, delikatny sernik na delicjach i kwaśnej śmietanie. Dodatkową zaletą tego sernika jest prostota jego przygotowania. Niestety w zamian trzeba się wykazać pewną dozą cierpliwości i spokojnie pozwolić wystygnąć sernikowi, zanim wyjmiemy go z piekarnika. Ale dość już opowiadania, czas zabrać się za pieczenie. Jeszcze tylko tradycyjnie zachęcę Was do zasubskrybowania kanału, dzięki czemu będziecie zawsze trzymali rękę na pulsie i wiedzieli, kiedy pojawi się nowy przepis na kanale. A dzisiaj łapkę w górę dają wszyscy wielbiciele serników oczywiście. Na początek będziemy potrzebowali dużego opakowania delicji. U mnie są to delicje o smaku wiśniowym, ale tak naprawdę można tutaj użyć dowolnego smaku. Delicje układam na dnie tortownicy o średnicy 24 cm. Dno tej tortownicy wcześniej wyłożyłam papierem do pieczenia. A w misie miksera mam 1 kg sera twarogowego sernikowego, takiego prosto z wiaderka. Do tego dodam jeszcze jedną szklankę, czyli 200 g cukru. Ja używam tutaj cukru drobnego do wypieków. Następnie cukier waniliowy i dwie szklanki, u mnie 600 g kwaśnej śmietany 18% i do tego przepisu potrzebujemy śmietanki, która nie tylko będzie kwaśna, ale również dosyć gęsta, najlepiej niehomogenizowana. Następnie powoli dodaję 6 jajek po jednym naraz, tym razem używając już miksera do wymieszania całości. Ser miksujemy krótko, tylko tyle, aby składniki się połączyły. Na koniec dosypujemy jeszcze dwa budynie waniliowe bez cukru. Całość mieszamy, ale nie za długo, aby niepotrzebnie nie napowietrzać sernika. Następnie całość przelewamy na przygotowany spód z delicji. Na początku używałam do tego łyżki, po to aby ciastka nie wypłynęły mi do góry, później można już przelać całość prosto z misy miksera. Tak przygotowany sernik wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni i pieczemy przez mniej więcej godzinę. Kiedy sernik jest już gotowy, wyłączamy piekarnik i zostawiamy go jeszcze na 2-3 godziny lub dłużej, nie uchylając drzwi piekarnika. W ten sposób można go zostawić nawet na całą noc lub po 2-3 godzinach uchylić drzwi piekarnika i pozwolić mu całkowicie wystygnąć. A gdy sernik osiągnie już taką temperaturę, która pozwoli bezpiecznie wstawić go do lodówki, przestawiamy go do lodówki właśnie i zostawiamy tam jeszcze na kilka godzin, aby dobrze zastygł.
150 g mlecznej czekolady i mniej więcej 5 łyżek śmietanki 30% rozpuszczamy razem. I tak przygotowaną polewą polewamy sernik. Smacznego!